Wirtualny spacer po Teatrze imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie to niezwykła, dostępna z audiodeskrypcją podróż po najważniejszych miejscach teatru. Składa się z 13 punktów opisujących zarówno bryłę budynku, jak i niezwykłe miejsca wewnątrz jednego z najpiękniejszych teatrów w Polsce. Opisy prezentują zarówno miejsca dostępne dla publiczności przebywającej na spektaklach, jak i zakamarki, do których na co dzień widzowie zaglądać nie mogą. Spacer rozpoczynamy u progu teatru przy wejściu głównym. Z tego miejsca poznajemy bryłę oraz fasadę gmachu. Następnie wchodzimy do środka i zwiedzamy wnętrza. Zatrzymujemy się na moment w westybulu, by zachwycić się nad jego wspaniałymi zdobieniami. Następnie zwiedzamy między innymi widownię, scenę oraz wytworne foyer. Podczas zwiedzania pochylimy się nad detalami misternie zdobionych kurtyn, odkryjemy piękno plafonu w westybulu i poznamy tajemnicę garderoby Ludwika Solskiego. Audiodeskrypcja do spaceru obejmuje 13 oddzielnych nagrań, które ułożone są w takiej kolejności, w jakiej odwiedzalibyśmy te miejsca, będąc w teatrze. Możliwe jest odsłuchanie pojedynczych nagrań do każdego obiektu oraz dowolne nawigowanie między opisami. Każde nagranie zawiera krótki opis miejsca, jego lokalizację, a także interesujące detale i ciekawostki. Czas trwania wszystkich nagrań składających się na spacer wynosi około 40 minut. Audiodeskrypcja Anita Fidyka, Fundacja Siódmy Zmysł. Konsultacja merytoryczna Diana Poskuta. Czytała Lidia Bogaczówna, aktorka Teatru Słowackiego.